Romeo jest fungicydem do ochrony sałat, truskawek, ogórków, pomidorów, bakłażanów, cukinii, winorośli i dyń przed szerokim spektrum chorób. Romeo zawiera cerewisan, niestosowaną wcześniej substancję czynną w stężeniu 94,1%, wyizolowany ze ścian komórkowych specyficznego rodzaju drożdży. To, co odróżnia Romeo od innych fungicydów, to zupełnie odmienny, innowacyjny mechanizm działania. Romeo działa podobnie jak szczepionka. Naśladując atak powodowany przez patogeny, wyzwala kaskadę reakcji biochemicznych prowadzącą do ochrony rośliny. Romeo to bezpieczny i skuteczny fungicyd posiadający pełną rejestrację. Został przebadany i dopuszczony do ochrony warzyw i owoców, zarówno w produkcji integrowanej, jak i ekologicznej. Romeo wyróżnia także bardzo duża elastyczność w stosowaniu. Posiada szerokie spektrum działania, od szarej pleśni do mączniaków, rzekomego i prawdziwego. Romeo to 0 dni karencji, brak pozostałości i możliwość łączenia go z wieloma typami chemicznych środków ochrony roślin. Romeo – fungicyd bez pozostałości.